Hej, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku i Hiperbereza na start słyszę. Tak? Tak. No, yy... kurde, nagrywam dzisiaj odcinek już w sumie dziewiątego czerwca, nie będę ukrywać. Dzisiaj chyba go już nie zdążę wrzucić, więc pewnie będzie jutro albo pojutrze, czyli dziesiątego jedenastego czerwca. Ale no, chcę dzisiaj usiąść i nagrać już po prostu tą serię do końca, bo nie wiem, kiedy będę miał znowu czas nagrywać, nie ukrywam. Streamować już mam łatwiej czas, bo <laughs> wiecie, a tu się znajdzie dwie godziny to w Rimworlda, a tam się znajdzie trzy godziny to Star Warsy, a tam się znajdzie cztery godziny to dwie godziny tego, dwie godziny tego. Wiecie, jakoś tam ze streamami jest trochę łatwiej, powiedzmy. Chociaż bardziej nieregularnie. Co ty możesz, Piłsudski? Nic nie możesz. No, natomiast... Yy, no, a, dobra, wiem czemu im to wyskakuje. No, natomiast tak jak mówię, nie można <laughs> niestety u mnie wygospodarować czasu, bo no, dużo problemów jest, ale no. Przechodząc już do... Mogę wziąć udział w tej wojnie? Mogę. O właśnie, mo- mogę wybrać coś, to wybierzemy. Więc no, mam nadzieję, że dzisiaj mi się naprawdę uda wszystko to ogarnąć, nagrać. Stabilność. Hmm. To jest ciekawe. Ej, może to? Wsparcie od Japonii. Dobra. Dobra, to teraz mogę bypassa zrobić? Pomiń. Hello there. Chodźcie, Japończycy, robimy drugi front. Żyjemy o wodzie i chlebie. Tun, turun, tun, tun. Każdego po kolei wezwiemy. Rumunia też jest, jest, dobra. Hmm. Niemców nie bierzmy, bo jak nam się zdesantuje... Albo dobra, weźmy ich też. Wbijamy, wbijamy. Kurde, czekajcie, bo coś kliknąłem. Dobra. A, wciąż jest okropnie mi nagrywać, bo jeszcze się nie przyzwyczaiłem, bo za mało nagrywam ostatnio. Bo, <laughs> kurde, to jest takie błędne koło. Za mało nagrywam, więc nie przyzwyczaiłem się jeszcze do nagrywania na nowym kompie, na nowym w wersji O B S-a, na tym wszystkim, na nowych ustawieniach. I to jest taki, kurde, błędne koło. Dobra, dajmy czwórkę może. E, no, nie to, to. Dobra, to wy tutaj... Geralt, ty miałeś pancerniaków, co nie? Jak bardzo kiepskich my pancerniaków mieliśmy? Mogło być lepiej, ale mogło być też gorzej w sumie. Coś robiliśmy, robiliśmy nawet. Hmm. Czy stać by nas było dorzucić tutaj czołgusia? W sensie mam na myśli sprzętowo. Stać by nas było, tylko potrzeba punkcików.
Na Kijów. Kurde, jak ładnie i szybko. Tędy, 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 tak. Ej, ładnie jedziemy. To jak długo tak radę damy. Nice. Eee, dalej robimy, czyli to teraz.
Odmaszerować!
Właśnie, a jak te średnie czołgi? Ja chyba miałem też średnie czołgi wrzucać. O, Bidenik daje, sprzęcior. Wiem, że dają... Czego nam brakuje? Artylerii, kurde, niedobrze, bo to podstawa i sprzęt wsparcia to też niedobrze. E, możemy w ogóle więcej tego produkować? Możemy. <laughs> Nasza stal nie istnieje, dobra. Mm. U S A.
W szeregu! Zbiórka!
Dobra, jedziecie, jedziecie, jedziecie.
Baczność!
Wy na Moskwę nacieracie, dobra. Tych to mogę stracić akurat zającowych, więc naprawdę. No to są Włosi ci wkurzający. Jak ja bym teraz chciał? Chyba tędy i wzdłuż rzeki. Tędy. Tak. Tutaj, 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 tutaj. Tutaj. I tak. E, tędy, tędy, tędy. Tak pojedziesz. Dobra, tędy, tędy, tędy. A ty pójdziesz tak. Tak. Kiedy ty pójdziesz tak.
Tak jest! Tak jest!
Coś takiego. Odes- Odessa padła. To jest Bił... Białgorod nad Dniestrem. Okej, bo to też jest w sumie e, Białgorod. <laughs> Tamcy teraz, kurde, Ruscy ruskich biją. E, u nas w rzeczywistości, a nie w grze. Trzeba projektować średni czołg. Dobra, to poczekajmy, aż tamto się zrobi w sumie, bo to artyleria przeciwpancerna. No, ulepszona armatka przeciwpancerna by się przydała nam. Mm-hmm. My nie łamiemy ruskim szyfrów? Łamiemy i to za wolno. Eee, machnij to. Trochę nam zejdzie, ale no. Ło, mamy kolejną osobę do wywiadu, dobra.
To jest ciekawe. Chyba jego weźmiemy. Wait, ja tu korów nie mam? Boziu. I co, ja po prostu to anektowałem? A, dobra, tu jest. Odbudowa Wielkiej Rzeczpospolitej. Czemu ruska muzyka leci? Odbudowa Wielkiej Rzeczpospolitej, dobra. To troszkę trzeba tu zraszować, jak skończymy wsparcie od Japonii brać, robić. Dobra. E, ale możemy przecież, możemy, możemy, możemy dorzucić tutaj e, lekki czołg chyba, co nie? Mam nadzieję, że nic nie schrzanię teraz. Siup. Pewnie schrzaniłem właśnie i będzie problem duży, ale może się uda. Dobra, może nie, nie ma takiego problemu. A, jeszcze jest na plusie, dobra.
Dowódco, wycofują się! Tak jest! Szeregu, zbiórka!
Dobra, tędy. I tutaj.
Szeregu, zbiórka!
Dobra, damy radę, damy radę chyba. Wy na szóstkę. Dajesz radę, kolego?
Szeregu, zbiórka!
Dajesz radę. Nice, jeden na jeden to wygrywamy. No, kociołek się nie uda już widzę. Taki jak chciałem. Chociaż jakby tutaj właśnie teraz odbić trochę inaczej.
Wycofać się!
Coś takiego. Ej, ale oni do nas dołączyli? Nie, oni mają własny sojusz, dobra.
Szeregu, zbiórka!
Nie, ty, ty zostajesz, ty stój.
Pod ostrzałem!
Niech się tam porozchodzą trochę. O, dobra.
Baczność!
Ty wspomóż. Japonia ruszyła? Ruszyła, mam nadzieję. A kurde, <laughs> Japońcy... Japońcy już tu walczą, ale no. To nie nasz problem. Doskonale. Niech tam Japońcy ich cisną. No na dwa fronty nam będzie łatwiej. Tak w sumie ładnie nam idzie, ale no wiadomo.
Szeregu, zbiórka!
Gdzieś tutaj będziemy wytracać już mocno impet. Bo się kurde skończą, to <laughs> te infrastruktura się skończy.
Szeregu, zbiórka!
Brak torów będzie. O, na Briańsk. O, Leningrad prawie zdobyty. Nice, i Finowie tutaj ruszyli też, bardzo ładnie. Tak to jest, jak się biedną Finlandię atakuje. My już wam pokażemy co i jak. Dobra, zróbmy infrastrukturę, bo i tak jak to nie ma znaczenia dużego. Naprawdę. Uda, udać się musi, no. Nie ma, że się chce, czy że nie. <laughs> Musimy nacierać. Do skutku. O, dobra, to rób. Przecież e, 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 e. Anuluj robienie tego. Już prędzej. Co on może robić w sumie? Mamy czterdziesty pierwszy, ta? Ta. Peloty, może je kiedyś w końcu wrzucę. A ty rób. Eee, to. Dobra, i teraz tego wrzucimy, no właśnie gdzie? Tutaj budowa szybsza i naprawa. Tak? Kurde, nie no. Dobra, to, a potem wydajność produkcji. Jasne. No problemo Japan. Ropa nam się skończyła, tak widzę teraz. No trudno. Dobra, tego nie zmieniamy. Właśnie, powinienem, kurde, naszą flotę ogarnąć. Mamy przecież potężną flotę wolnej Polski. Halo, proszę mi tutaj zdominować. Wy macie. Dokładnie, a tutaj... A, wy się naprawiacie, kurde. To jest coś, czego nie przewidziałem. Czemu wy stoicie?
Tak jest! Kontynuować natarcie!
Dobra, tędy, bo trzeba ich odciąć. To jest ważniejsze. X D Trockiego zabili. Może i Związek Radziecki upada, ale, ale Trockiego trzeba zabić, tak? Dobra. Tutaj nacierajmy. Eee, gdzie jest nasza armia pancerna? A tu są nasze chłopaki w ogóle, super, że ja o nich pamiętam. Mm, no, niech nasi tu zasuwają na spokojnie. To jest grecka dywizja, tak. Co ty robisz na Litwie? Dobra, szturm ciąg dalszy. Zapomniałem w ogóle o tym. W przemysł by się zainwestowało. Ale gospodarka wojenna. Gospodarka wojenna musi być. Czy mi się wydaje, czy tu... Ta.
Zbiórka!
No,
Odmaszerować!
Porować nowe ze swej armii. Tak jest! Dałeś koron, kulomioty i maski
Dobra, jest git.
Biskup Jeżycki, pierwszy z Bożych sług.
A oni tutaj nie mają tego, zaopatrzenie zaraz mi się skończy. Ta, easy. Dobra, południowa flanka z góry, jak północ w ogóle, bo ja w ogóle tu nie patrzę pod e, wielkie łuki bitewskie i tak dalej. Kurde, my już Białoruś całą wyzwoliliśmy. Smoleńsk zajęliśmy? Ta, my już w Rosji jesteśmy. I teraz tak. Mm, tutaj zmienimy tor sobie, ponieważ tu jest kolejny punkt zaopatrzeniowy potem. Tak, tak. Tutaj i tędy. A zaś piechota będzie nacierała tędy. Mm, tak. Tędy, tędy, tędy. Cel jest ten sam, ale dwie różne drogi. No, teraz powinniśmy dać szybko radę. No właśnie, przebijanko. Dobra, weźmy minarchizm, okej.
Baczność!
Ej, ej, gdzie wy? A, bo to się kociołek zrobił, to powariowali. Weź to szybko zlikwiduj, jeden z drugim. No. No i teraz spoko. Jak w ogóle wyglądają straty? No, co wy chcecie? Um, okej. Symboliczne straty, a im zadajemy całkiem, całkiem. Jak my już tyle potraciliśmy? A, Rumunii. No tak, Rumuni przez rzekę się przebijają i góry, więc no jestem w stanie uwierzyć, że tyle mogli sobie nabić. Jeszcze musieli odbijać własne tereny w sumie tutaj, bo kurde oddali jełopy.
Odmaszerować!
Dobra, niech mi tutaj kurde dobiją, to wszystko będzie z głowy.
Tak jest! Bijemy się!
Dobra, tak i tak zrób. Może się uda.
Szeregu, zbiórka!
Dobra. Mm.
Baczność!
A wy dalej nie wiecie, co ze sobą zrobić. Mamy tu... A my tu już, super. Dobra. Czemu ruska muza znowu leci? Muszę sobie ją zablokować. Nie no, śmieję się. Lepiej, żeby leciało, niż by cisza by miała być, bo wtedy jest najgorzej, jak jest cisza. Co to jest? A, wyskoczyło. Kurde, szybko ta seria będzie, coś czuję.
Ogień. Nikt nam nie zrobił nic.
Na postumencie ryc!
Eee, e, e, kolego, co ty, co ty robisz?
Prowadź świat!
Jeden, drugi tutaj.
Tak jest!
Dobra, zostawmy tylko tych górali.
Zbiórka!
Żeby tu ruszyli może.
Baczność! Silni, twardzi i gotowi na nic czołgi tak jest! Surowe.
Dobra, wy tutaj. Dania do aliantów. Akurat na Danię mamy troszkę wywalony, troszkę nie. Aliantów, aliantów chyba sobie darujemy. No kurde, nie wiem, czy mi się chce naprawdę tam lać. Ta seria i tak już umiera, moim zdaniem. A po prostu nie lubię zostawiać niedokończonych spraw. A myślę, że pokonanie z Syryry będzie dobre na koniec, tak? Jak to się śmiać można. Mm, z ruskich. Jak te, jak te ruskie w ogóle? Mało padają, za wolno. Weźcie kurde ten Władywostok zdobądźcie, to jest piętnaście punktów. Na resztę mają Japońcy wywalone. A Finowie od... Kurde, jakby oni to zdobyli jeszcze, byłoby spoko. Leningrad potem zdobędziemy. Nice, dobra, można czołg projektować szybko. Tak. Bombowce, nasze bombowce nad Berlinem już były. Teraz, <laughs> teraz są gdzie indziej, nad Moskwą już. Już nawet nie latają tam, bo już zbombardowane wszystko, co nie? No dobra, to zróbmy.
Szeregu!
To jakoś tak mega nie po kolei to wszystko robię.
Baczność!
Na Jarosława teraz. Jarosław, Polskę zba.
Gotów!
Dobra, no dajesz, dajesz. Jeden z drugim. Ładnie.
Kontynuować natarcie!
Czy oni dadzą radę zdobyć to, czy ja muszę im pomóc? Chyba muszę im pomóc. Tędy będzie najszybciej pojechać.
Tak jest! Szeregu! Zbiórka!
Co to? A, dobra, to to. Koronacja Korwina, niech będzie. Dwojga złego. Lepiej w tą stronę. Patrzcie, tak się robi kontrofensywę, byle tam, tam nikt nie wysadził. Ty tutaj, tutaj. Już jesteś tutaj, to wbijasz tak. Na Krym, panowie i panie, na Krym. Łotwo podziękujemy tobie za pomoc. Nie potrzebujemy naprawdę w tym momencie. W tym momencie... Czekaj, jak to było z tymi rozkazami? Wy atakować... A Boże, z Ameryką walczył teraz. Hmm, nie do końca wiem, co teraz robić, tak szczerze, z tymi...
Tak jest!
Bo oni jakby wszystko porobili już. To i kazałem w sensie. Nie wiem, ty tutaj. Ty tutaj będzie tu zabezpieczona okolica. O, o tych zap... Jak Korwin powiedział, nie, nie kłamie. <laughs> Nie no. Kurde, generator Korwina kiedyś widziałem. W sensie generator tego, co Korwin mówi, to jest zawsze tak przewidywalne. Się nie dziwię. Ale no, tak to jest, jak jest się Ruskiem w sumie. On to jest śmieszna ruska onuca. Ale nie dziwię się, że ludzie chcą z, z niego serię, bo no, jest to człowiek, człowiek bykowy, którym... A, o polityce kiedyś może pogadam w sumie na którymś streamku. Wspomnijcie mi. Dobra, tędy, żeby na rzece się oprzeć. I teraz, o, i teraz tak, ty tutaj, ty dalej tutaj, ty tak. Korwin został królem, super. Gdzie, gdzie była ta Rzeczpospolita? Tędy. Wojsko królewskie, kult Korwina, tak? I tutaj co dawało to? Wywalone. No, to, to byłoby dobre, ale to potem. To potrzebujemy jak najszybciej, szczerze. Też na konferencji nam dużo zmieni, jak to będą nasze tereny. Zobaczmy dziś. Korwin. On ma żonę, no tak, zapomniałem. Nie pamiętam, czemu Królewska przez... W sensie, czemu to, czemu to było tak, że zawsze jak z Korwinem było to, że z błędami ortograficznymi się pisało. To chyba dlatego, że tam było, że podstawówka na niego głosuje. Ja się nie dziwię, w sumie przedtem była gimbaza, teraz podstawówka, bo już <laughs> modnieje mu, kurde, e, próg wyborczy. A na początku to było, że licealiści na niego głosowali. Potem było, że gimbusy. Tak, a, te, a teraz już mamy podstawówkę, następne będą przedszkolaki. Zresztą nie wiem, czy do tego dojdzie, bo już w sumie on chyba odszedł teraz, w sensie, że odchodzi już teraz na emeryturkę za rosyjską pensję, więc no. No ale zostali w Krakowie, Korwin, no Korwin królem, lewaki z dupy bólem, anieli grają, kuce witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda cuda ogłaszają. Śmieszne. Śmieszne, lubię to. No w końcu Władywostok padł. Ile można było czekać? Zapiszę w ogóle, bo dawno nie zapisywałem. A pojedźmy, jak minusowe punkty są, to jest zawsze śmiesznie.
Baczność!
Będzie śmiesznie i tyle. Widzę, że już czterdzieści minut mi wyskoczyło, więc myślę, że kończymy i widzimy się w kolejnym odcinku. W tym będzie to wszystko. Ejo! Przypominam o lajkowaniu, komentowaniu, subskrybowaniu i o tym, że jest otworzona opcja wsparcia, więc jakby ktoś chciał wesprzeć kanał, to z chęcią e, <laughs> może to zrobić. No, ale to mówię, no. Kanał dopiero się w sumie z buta ruszy, myślę, że w lipcu to wszystko. Pewnie tak bardziej w połowie lipca. Bo muszę niestety w czerwcu jeszcze pogarniać rzeczy związane z moim zdrowiem, życiem i w sumie <laughs> studiami. Wiecie, jak to jest sesja i nie tylko. Dobra, hejo.